Dobry wieczór, drodzy Państwo. dwudziestego pierwszego lutego, czas szybko leci. Dzisiaj studio na żywo, wtorek i czwartek. Zawsze rozmawiamy o zdrowiu, o bieganiu, tak żeby wzajemnie się motywować. Dzisiaj łączymy się z gminą Czarna Dąbrówka i porozmawiamy z biegającym wójtem, z gospodarzem tej pięknej gminy. Dzień dobry.
Witam, dobry wieczór. Witam Cię, Dawidzie, i wszystkich biegaczy.
No dzień dobry, wszyscy czekali na tę rozmowę. Panie wójcie, jest pan jednym z nielicznych samorząd biegowy, biegających samorządowców. Proszę powiedzieć, skąd to się wzięło, to bieganie i jak to jest ważne w pana pracy, jak to pana rozluźnia, relaksuje?
No rzeczywiście to tak działa. No mój PESEL biegowy jest dosyć <laughs> już wiekowy. Liczy sobie tyle, ile nasz bieg orłów, trzydzieści dwa lata. Zaczęło się no, w okresie też trzydziestu paru lat. Bieganie nie było zbyt popularne. Zaczęliśmy od też zwykłych tenisówek. Kiedy pamiętam, biegałem gdzieś tu po bocznych drogach, czy od kiedy nieraz asfaltem, jakieś szybsze wybiegania robiłem. No to zdarzało się, że z samochodu ktoś tam pokazywał w czoło. No ale to się rozwinęło dosyć pozytywnie. Miałem dosyć takiego pozytywnego nauczyciela, który właściwie to rozkręcił nasze bieganie, pana Natkańca, takiego lokalnego sportowca, nauczyciela W F U i który nas tu zarażał wszystkich swoją aktywnością i właściwie to jego osobowość też wpłynęła na to, że zacząłem również biegać. A zawodowo rzeczywiście, no, na pewno odczuwają to wszyscy biegacze. E, działa to na podwyższenie poziomu testosteronu, adrenaliny. E, bardzo pozytywnie, bardzo mi to pomaga. Myślę, że każdy w swoim zawodzie też się tak czuje. Staram się, właściwie bieganie stało się takim, takim moim kalendarzem życia, a, a też codziennością, bo staram się dzień zaczynać też od jakiegoś lekkiego rozruchu z pół godziny. Później kończę gdzieś z zimnym prysznicem i to tak wystarcza tej adrenaliny na połowę dnia. A jak się nie uda, no to gdzieś tam w pracy znajduję chwilę, pięć dziesięć minut na robienie pompek. To gdzieś tak z osiem serii po trzydzieści czterdzieści.
i raz na maksa. No i to też daje takiego, takiego dosyć mocnego kopa na cały dzień i taką rzeczywistą aktywność. Wystarcza na, na, na taką aktywność intelektualną i, i fizyczną. Jest to w tej pracy, przydaje się, jest to niezbędne.
I ludzie się cieszą, że mają takiego wójta, czy myślą, że, że to jakiś krejzol?
<laughs> Wiesz, jak, tak, akurat w tym życiu publicznym to jest różnie. Robię to właściwie tak dla siebie, a jak to ludzie odbierają, trudno mi powiedzieć, aczkolwiek nie, nie spotykam się z żadnymi takimi reakcjami negatywnymi. Myślę, że to pozytywnie oddziałuje. Staram się tu też brać udział w naszym Grand Prix i jak mam okazję pobiegać, a biorę udział w każdym naszym prawie, chyba dwa opuściłem z trzydziestu dwóch biegu Orłów, to no myślę, że to też tak oddziałuje pozytywnie. Ale mam wśród swojej załogi młodych ludzi, którzy, którzy no, podążają w biegu Orłów za mną. Także mam tą drobną satysfakcję, że są młodsi, ale ciężej im to idzie. Ale na pewno gdyby potrenowali, to doścignęliby szefa. Ale myślę, że w ogólnym takim wizerunku oddziaływuje to na pewno. Zresztą w swojej pracy też staram się przekładać tą aktywność sportową na też decyzje, które gdzieś mam okazję podejmować w rodzaju inwestycji czy organizowania różnych, no powiedzmy, eventów sportowych o charakterze sportowych, czy imprez, to staram się, staram się być w nich i, i gdzieś tam znajdować i środki finansowe na to i pozytywnie gdzieś ten temat widzieć i pomagać wszystkim, którzy w tym temacie się udzielają. Mamy, mamy takich W F istów aktywnych też u nas w szkołach, którzy odnoszą sukcesy w trenowaniu młodzieży. Nasza młodzież też z szkół podstawowych gdzieś tam brała ostatnio udział w Mistrzostwach Polski w Toruniu, także mamy wybieganych trochę ludzi, a jednym z W F istów jest mąż Angeliki Ciuchockiej, także mamy dobrych trenerów, dobre przykłady.
No to jest niesamowite właśnie budowanie takiej aktywnej społeczności i pan jako głowa tej gminy jest takim przykładem, czyli rozumiem, że to na co dzień też pomaga w takim świeżym spojrzeniu, żeby trochę się zdystansować od tych wszystkich problemów, bo przecież ta praca nie jest łatwa, to jest praca z ludźmi i praca z dosyć dużymi projektami. Czyli rozumiem, że bieganie pomaga pomaga w tej pracy panu jako wójtowi, jako szefowi, który zarządza instytucją, jaką jest gmina?
Oczywiście, tak. To ja już to wspomniałem o tej aktywności fizycznej i tej, to pozwala, no, przekłada się na pewno na, na, na tą prężność też intelektualną. Się człowiek gdzieś tam, staram się dużo spędzać czasu treningowego na świeżym powietrzu, a to rzeczywiście i dotlenia organizm i, i powoduje, że no, czuję się tak sprawny i w pracy. Rzeczywiście praca wymaga ciągłej takiej aktywności, bo tych tematów do ogarnięcia w ciągu dnia jest sporo i, i rozrzut tematyczny jest bardzo duży. Także no, trzeba być w, w takim no, nie tylko fizycznym ciągu i, i, i fizycznie dobrze się czuć, ale intelektualnie też. Wracając do tych obiektów i, i, i do tej mojej gdzieś tam obecności, to dzięki, dzięki wam i dzięki cyklowi Kaszubi Biegają odwiedziłem szereg gmin na Pomorzu, których prawdopodobnie gdybym nie biegał, to, to bym nie miał okazji tam być.
No tak, to, to na pewno pomaga.
A przy okazji też miałem możliwość spojrzenia na stadiony, na trasy, po których biegamy, a szczególnie stadiony, bieżnie lekkoatletyczne. Ciągle zazdrościłem innym gminom w takich lekkoatletycznych bieżni, dzisiaj z nowymi nawierzchniami. Było to moim marzeniem, żeby w naszej gminie i w mojej coś takiego zaistniało i w tym roku zaczęliśmy właśnie taką inwestycję. Będziemy mieć czterotorową bieżnię i jedną stumetrową. Profesjonalne boisko, przystępujemy do budowy takiego stadionu. Także cieszę się, że w tym roku na pewno na Biegu Orłów wszyscy, którzy będą i nas odwiedzą. Oczywiście ogromnie wszystkich zapraszam jak co roku. Będą mieli okazję widzieć, jak to przebiega, a w przyszłym roku na pewno już będziemy mogli profesjonalnie na tej bieżni pobiegać wspólnie razem.
To jest niesamowite, to jest niesamowite. No i właśnie, i trzeciego maja już trzydziesty drugi Bieg Orłów. Proszę powiedzieć, to jest wydarzenie z niesamowitą historią, ważne dla powiatu bytowskiego. Czy może pan zaprosić biegaczy, żeby byli z nami również w tym roku?
Wszystkich biegaczy, którzy nas słuchają i którzy mają w pamięci ten Bieg Orłów, a Zapraszam tych starszych, którzy biegają już i ten bieg pamiętają, bo takich biegaczy, którzy cyklicznie zaliczyli wszystkie biegi, to mamy na dzień dzisiejszy chyba dwoje albo i troje,
Mhm.
ale również zapraszam wszystkich młodszych. Myślę, że po kilka albo kilkanaście biegów zaliczyli również. Wspaniała atmosfera, piękne trasy. Przenieśliśmy się też, bo kiedyś biegaliśmy po miejscowości Czarna Dąbrówka. Można było bić rekordy, bo trasa była równa, ale teraz z konieczności tych wszystkich logistycznych i, i trudności w załatwianiu y, pozwoleń różnego typu przenieśliśmy się do, na ścieżki, właściwie na trakt leśny. Przy, przy współpracy z nadleśnictwem od dwóch lat biegamy po nowej trasie, ale również wspaniała, równa trasa, także jak ktoś chciałby bić rekordy tutaj, no to jest to równiutka trasa i można tutaj postawić sobie ambicjonalnie temat bicia rekordów. Na pewno jest to dobre miejsce.
Tak, i bardzo dobrze zawsze przygotowana trasa.
Ogromnie zapraszam wszystkich, tak jak tak. Na pewno dobrego humoru i dobrej atmosfery nie zabraknie.
Tak, to, to na pewno będzie fajne wydarzenie. Czarna Dąbrówka trzeciego maja i w tym roku widzimy, że ten bieg pojawił się na mapie biegu dookoła Kaszub, bo będzie właśnie odbywał się w terminie, w którym będzie trwał bieg dookoła Kaszub. Co prawda ta kolumna biegowa do Czarnej Dąbrówki nie przebiegnie, ale będziemy, będziemy się z nią łączyć. Proszę powiedzieć, jak pan patrzy na ten bieg dookoła Kaszub, jak ważne jest to wydarzenie dla naszego województwa, dla Kaszubów?
No jest to ogromna niespodzianka. Dla was, organizatorów, na, na pewno nowa rzecz, ale logistycznie duże wyzwanie, ponieważ też współdecyduję w organizacji każdego roku biegu, tego naszego. Wiem, ile problemów organizacyjnych taki bieg, z iloma problemami trzeba się zetknąć i zmierzyć. To działanie na całe województwo pomorskie i bycie w różnych gminach, w starostwach, w powiatach z takim biegiem jest naprawdę ogromnym wyzwaniem i ogromnie wam gratuluję takiego, takiego przedsięwzięcia. No i podziwiam też ze swojej strony. Miałem przyjemność gościć prezesa Stowarzyszenia Henia Miotka na rozmowach i w powiecie, i u nas w gminie. No, życzę, żeby każdy bieg udał się. Natomiast jeśli chodzi o, o, o sam taki efekt wizerunkowy, o, o, o spełnienie celu, e, takiej transparentnego sposobu pokazywania zdrowego życia i, i na Kaszubach i w województwie pomorskim, no to jest niespotykane przedsięwzięcie. Niczego takiego nie doznałem w swojej historii biegacza przez trzydzieści parę lat, żeby ktoś organizował taki cykl, no właściwie z takim, z takim narodowościowym tekstem czy podtekstem, charakterem, żeby, żeby tą kulturę kaszubską gdzieś pokazywać w, w biegu. No to jest rzecz taka oryginalna, niespotykana i, i na pewno oczekujemy, jak to się wszystko skończy. Będzie na pewno to dużo, dużo poznawczych takich elementów gdzieś na pewno będziecie jako organizatorzy podsumowywać sobie i zbierać takie doświadczenia. No, będzie to duże przedsięwzięcie. Gratuluję i życzę, żeby to wszystko się udało.
Wszystkie ręce na pokład, jak to mówią. Bo to jest tak.
Wszystkie ręce na pokład i na pewno organizatorzy, którzy się w to do tego cyklu gdzieś zapisali i, i przyklasnęli tej całej idei, na pewno będziemy się wszyscy starać, żeby na pewno dobrze to wyszło.
Tak, bo to ma być właśnie wydarzenie dla nas, duże wydarzenie, żeby pokazać Polsce, pokazać Europie, że tutaj żyją Kaszubi, którzy są, mają piękne tereny, piękną kulturę, język, legendy, piękne dziedzictwo i właśnie jedną z tych gmin kaszubskich jest gmina Czarna Dąbrówka, gdzie gdy się w nią wjeżdża, to widać różne postacie e, takie stworzone z drewna, z legend. Proszę powiedzieć, czy warto przyjechać do Czarnej Dąbrówki turystycznie i czy warto tam zamieszkać? Jak piękna jest to gmina, panie wójcie?
Promujemy się nazwą Gmina Lasów, Jezior i Rzek i rzeczywiście taki klimat i taką atmosferę, taką przestrzeń bogatą w przyrodę mamy. Mamy duże jezioro Jasień, pięćset hektarowe ponad. Mamy w ogóle siedem takich większych jezior, na których możemy sporty wodne uprawiać. Mamy rzekę Słupie, mamy rzekę Łupawa, gdzie można sporty kajakowe również uprawiać.
Znajdują się też ścieżki rowerowe. No jest tej aktywności w tym otoczeniu czystego powietrza i przyjaznej przyrody na pewno można tu przyjechać i na pewno znaleźć miejsce na taką aktywność sportową. Jesteśmy też, promujemy się też w dużej części jako gmina kaszubska. Kiedyś przy spisie narodowym dwadzieścia pięć procent mieszkańców potwierdziło, że swoje związki z kaszubszczyzną, w związku z tym też nasze miejscowości również mają tablice miejscowości ona w nazwie kaszubskiej. Także i taki rzeczywisty, taki, który się da odczuć klimat kaszubski, to mamy w pięćdziesięciu procentach naszych wszystkich miejscowości, w których byli Kaszubi. W tej chwili jeszcze te rodziny i ta młodzież, która jest na tych terenach, w tych miejscowościach, aktywnie też zna język kaszubski. Mamy trzy zespoły szkolne kaszubskie, także mamy tą kulturę kaszubską dosyć mocną.
Czyli warto do Czarnej Dąbrówki przyjechać na weekend, na jeziora, na kajaki, odpocząć od takiego tempa, które jest w mieście, które mamy na co dzień, bo jest to gmina cicha i piękna. A proszę już tak powiedzieć na zakończenie, jeśli chodzi o ludzi, o mieszkańców, ogólnie o ludzi, których Pan obserwuje, czy ludzie się angażują społecznie, czy ta integracja spada, rośnie, jak to wygląda, jeśli chodzi o aktywność mieszkańców, czy są oni zaangażowani, a jeśli nie, to jak można by ich zaangażować do życia społecznego?
Myślę, że tu dużą rolę właśnie spełniamy jako samorząd i, i te formy aktywności są różne, bo o sportowej to już mówiliśmy, że jesteśmy w tych wszystkich sportowych dziedzinach, staramy się, żeby, żeby w nich być i rzeczywiście pokazują się tu, pokazuje się wiele już w wielu miejscowościach ta społeczność jest aktywna pod względem fizycznym. Są, są środowiska, które chętnie poruszają się z kijkami, Mamy, będziemy mieć ten stadion lekkoatletyczny, mamy boiska, mamy trzy sale gimnastyczne, także od tej strony to, to jesteśmy tutaj, rzeczywiście widzę tą aktywność. I to dobry przykład jest też dla młodzieży i dla dzieci, i, i, i żeby tą kulturę fizyczną pokazywać i jest to na pewno duże wyzwanie dzisiaj i, i ta ciągła <laughs> walka na pewno jest z tymi różnymi formami mediów, i które dzieci bardzo chętnie, w których siedzą bardzo chętnie i, i, i trudno ich od tego do sportu nakłonić i odciągnąć, ale no właśnie takie sposoby i takie, takie, taka aktywność na pewno pomaga, żeby rzeczywiście tą młodzież wciągać również do tej aktywności sportowej. Natomiast społeczna, no mamy fundusz sołecki od dwa tysiące dziesiątego roku, to jest taka, takie zasilenie z naszego budżetu w środki finansowe. Sołectwa mm, przeznaczają to na różną aktywność też w postaci imprez, w postaci inwestycji. Mocno fundusz rozruszał te społeczności wiejskie. Gminne Centrum Kultury ma szereg form, z którymi wyjeżdża do poszczególnych sołectw, tam urządzając różne eventy dla dzieci, dla, dla seniorów. Mamy dosyć bogaty program, od dwóch lat prowadzimy dla, na rzecz seniorów. Duża ekipa, ponad sto dwadzieścia sto pięćdziesiąt w porywach seniorów, którzy uczestniczą w tych zajęciach. Staramy się być aktywni, również z seniorami i, i, i społecznie, i sportowo. Tak,
Czyli, czyli ludziom chce się czy nie chce?
spędzamy tu tak czas, tak. Proszę.
Ludziom chce się czy nie chce?
Jeśli wspomagamy, to się chce. Myślę, że gdyby tych, tych form nie było, takich organizacyjnych ze strony samorządu, w postaci też jeszcze zakładania stowarzyszeń, kół gospodyń wiejskich, ten pierwszy i mocny impuls zawsze jednak powinien być ze strony samorządu.
Mhm.
Wtedy tą aktywność daje się rozwijać w różnych kierunkach. To taka i rzeczywiście sportowa, i, i społeczna. Ale tym, myślę, inicjatorem głównym to, to jest i powinien być samorząd.
I bardzo dobrze. Cieszymy się, że, że tak to działa, że ludzie aktywni chcą być, że te inicjatywy są podejmowane. Ja życzę wszystkim nam, żeby biegających wójtów, burmistrzów i prezydentów było jak najwięcej, bo to wtedy odświeża umysły takim osobom, które zarządzają. Wszystkim zresztą tego życzę, bo jest to idealny, Na Pana przykładzie, na przykładzie innych biegaczy, że jest to idealny sposób na relaks umysłu. No i cóż, dziękuję. Dziękuję, że udało nam się porozmawiać. trzeciego maja widzimy się w Czarnej Dąbrówce na trzydziestym drugim biegu Orłów i oczywiście zapraszamy na bieg dookoła Kaszub, na który zapisy już ruszają jeszcze w tym tygodniu. Także dziękuję i wszystkiego dobrego.
Jeszcze, jeszcze słowo, Dawidzie, muszę to powiedzieć i skoro mam już taką okazję, żeby o tym również powiedzieć, to chciałem zaznaczyć, że no rzeczywiście od trzydziestu lat biegam, a kiedyś na biegi się jecha-, jeździło po, po daleko po Polsce, od Kołobrzegu do Piły szukaliśmy takich biegów Starogard Gdański, gdzieś do Gdańsk, Gdynia. Szukaliśmy tych biegów, bo aż tak wielu ich nie było, żeby się pojechać i, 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 i trochę się doładować tą adrenaliną, co pozwalało gdzieś znowu trenować, dawało taki impuls do tego treningu. To się okazało, że od paru ładnych lat wy jesteście na takim, wy jesteście na Pomorzu, no takim stowarzyszeniem, które rozkręciło to bieganie wspaniale, cudownie, bo jak jestem na każdym gdzieś cyklu, w którymś, w którejś gminie, tych biegaczy jest coraz więcej. Pamiętam, jak się to tworzyło, to, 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 to było gdzieś około stu, sto pięćdziesięciu, maksimum do dwustu biegaczy. Przed kowidem było nas, kurczę, momentami gdzieś około trzystu. COVID trochę nam e, tą przestrzeń też, e, no, nie powiem, że zniszczył, ale ograniczył, ale widzę, że to się odbudowuje, jest znowu nas coraz więcej, ale to dzięki wam, dzięki organizatorom i dzięki takiemu wizerunkowemu, dobremu przygotowaniu tych imprez, logistycznie jesteście sprawni, to muszę powiedzieć, że tam macie wszystko poukładane, każdy wie, co ma robić i pięknie te imprezy wszędzie wyglądają pod względem wizerunkowym, sporo sprzętów, naprawdę ogromnie. I ja z, ze swojego doświadczenia i wizerunku takiego służbowego wójta i też biegacza chcę całej ekipie Kaszuby Bieganiu, całemu stowarzyszeniu ogromnie podziękować. No i oczywiście Dawid, tobie, bo ty jesteś tutaj takim e, wizerunkowym każdym biegu e, liderem, który wspaniale te imprezy prowadzi. E, Prezesowi też gratuluję e, tego pomysłu. Gdzieś kiedyś, pamiętam, spotykaliśmy się e, bodajże w Łebie kilkanaście lat temu.
I rozmawialiśmy o tym, jak się to rozkręca i, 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 i zapraszałem do utworzenia u nas również takiego biegu. Od trzech lat wspólnie ten bieg przy waszym oddziale udało się organizować u nas. Ogromnie wam za tą postawę w imieniu biegaczy i swoim wójta ogromnie wam dziękuję.
No bardzo dziękuję za te ciepłe słowa. Prawda jest taka, że faktycznie po koronawirusie jest bardzo ciężko i czasami nie wygląda to tak, jak chcielibyśmy, jak wyglądało to przed kowidem, natomiast mamy nadzieję, że wszystko będzie szło w dobrą stronę, będzie tylko lepiej, bo chcemy motywować, chcemy namawiać ludzi do aktywności fizycznej, szczególnie młodych, bo wiemy, że młodzi Polacy są niestety najbardziej, no, najwięksi są w Europie, najszybciej nabierają na wadze, więc chcemy szczególnie młodych namawiać do aktywności fizycznej i to chcemy robić. Także dziękuję panu, panie wójcie, jeszcze raz bardzo serdecznie. Do zobaczenia. Myślę, że uda nam się spotkać czwartego marca w Chwaszczynie, a jak nie, to na pewno trzeciego maja w Czarnej Dąbrówce. Do zobaczenia, dobranoc.
Tak jest, czwartego marca się wybieram. Ogromnie dziękuję. Dobranoc.
No i drodzy Państwo, dziękuję bardzo. W czwartek kolejna rozmowa. Do zobaczenia i śledźcie, śledźcie, bo już niedługo ruszą zapisy na bieg dookoła Kaszub, a gdy wejdziecie na stronę Kaszuby Biegają ukośnik B D K, to tam znajdziecie już różne informacje. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.